Dzień dobry, dzisiaj bym wam chciał powiedzieć o książce, która ma tytuł Nowe przygody skarpetek. To jest bardziej niesamowita książka i tą książkę napisała Justyna Bednarek. I w domu Małej B giną skarpetki, Małej B giną skarpetki, taty Małej B giną skarpetki, mamy Małej B giną skarpetki, ale te skarpetki tak naprawdę nie giną, tylko idą do dziury pod pralką i wyruszają w świat, żeby spełnić swoje marzenia. A takie tam są przygody. Jedna skarpetka poleciała w kosmos, druga skarpetka uratowała chomika w pożarze. Trzecia skarpetka, jeszcze jedna skarpetka się zakochała, jeszcze jedna skarpetka została duchem i skarpetka została bohaterem. Ale najbardziej mi się podobała przygoda, jak czerwona skarpetka Frotte pomogła Mikołajowi, no bo jego tak, taki prawdziwy pomocnik zachorował i miał gorączkę. Och, mogłem zapomnieć, to jest Matylda, a to jest pan Zdzisław i im wymyślam różne przygody i to są moje skarpetki. I wy też możecie sobie zrobić takie skarpetki, ale najpierw przeczytajcie tą książkę.